I wanna party like Chris Farley.
Siemaneczko ludziska, ja jestem PolskiHERO i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na sam początek chciałbym was serdecznie przeprosić za znowu taką dłuższą przerwę. On chyba trwa dwa trzy tygodnie, sam nie pamiętam. I za to was serdecznie przepraszam, ale e, niektórzy po prostu z P L powiedzą, dlaczego ta przerwa była, bo musiałem sobie nową klawiaturę i myszkę kupić z tego powodu, że no, tamta się już nie nadawa do użytku, ale już jestem, już jest ogólnie dobrze, więc wracamy z pełną parą i tak jak widzicie, dzisiaj jest taki nietypowy odcinek, bo powiem wprost, wyruszył znowu Fictional Stories. Tak, jest to Fictional Stories, e, serwer Fifiego, Kondzia, te sprawy. Ja oczywiście mam tu supporta. To jest taka mini reklamka, żeby po prostu grało więcej osób, nie dlatego, że ja za to jakieś hajsy dostaję czy coś, bo ja nie dostaję za to ani grosza, ani nic, mi się o to chodzi. Chodzi o to, że po prostu, żebyście, jeśli możecie, pograjcie na tym serwerze, poznajcie go, są frakcje. Jest S A P D, S A P D ma chyba siedzibę tam w L W, ten niebieski taki kogucik, a jest pod, bodajże, że jeszcze P S P tam, Los Santos. Pracy jest na razie ogólnie niewiele i tego wszystkiego, no bo serwer był resetowany, ale z czasem się wszystko ogarnie. Po prostu Kondzio tam ogarnia wszystkie skrypty tego pracę. Gwarantuję wam, że jeśli będziecie grać na tym serwerze, nie będziecie się na pewno nudzić. Ogólnie pod F jeden mamy przewodnik, instrukcje, te sprawy, gdzie znajdę giełdę na przykład, regulamin, od góry do dołu, może mało, ale jest. Komendy, takie na razie, bo animacje to jeszcze spiszemy. O ekipie to nie chcę mi się pokazywać, aktualizacji jeszcze nie ma. I tak. Tak, jeszcze z Live'a. A jeśli ktoś chce, to cheataka mam na sprzedaż właśnie tutaj macie info takie małe. Na pewno to się zgłaszajcie w komentarzach. I P oczywiście serwera dostaniecie w opisie. Jest także urząd. To już wam go pokazuję. Tutaj to jetpackiem. Jeśli słyszycie takie pipanie, to sorki, ale to jest. Się wyciszyłem, bo to jestem na kanale. Tam, I na, y, ja po prostu chcę, żebyście wbili na ten serwer, żeby pograć, żeby było raźnie, po prostu więcej graczy, bo na razie jest surowy i raz go da. A sądzę, że ten serwer się naprawdę może fajnie rozwinąć, tak jak na przykład kiedyś For Life. Był głównym, a stał się no nawet fajnym serwerem. Powiem wam, że no nie powiem, tylko że tak powiem, co on tam kurwa spadł?
Your channel was edited.
Chciałbym was poprosić, naprawdę poprosić, to nie jest żadne żebranie, po prostu chcę was poprosić, żebyście pograli na tym serwerze, bo naprawdę warto. Jest to takie parę bite minut, takiego, że tak powiem, proszenia, takiego mojego żulenia o to, żebyście po prostu tu pograli z nami, żebyście mogli odkryć ten serwer, żebyście byli z nami po prostu, wspierali nas w chwilach, gdy na przykład, a, nie wiem, będą takie ciężkie chwile z serwerem, jeśli o to chodzi. Więc tutaj tak, jest zmiana tablic rejestracyjnych, w pojazdach ja nie mam żadnego, to jest jakieś chyba wynagrodzenie, a tu jest zdawanie na prawo jazdy, ja mam oczywiście zdanie osobowe, więc tak, prac wam nie będę pokazywać, pracę to wy sobie sami ogarniecie, jak zaczniecie grać. To jest taka mała pokusa, hehe. Um, więc chyba w tym odcinku to by było na tyle, to jest taki krótki, informacyjny odcinek. No kurde, proszę za. Chcecie pozdro na y, to, to, to pozdro ekipa. No. Więc tak, to by chyba było na tyle w tym odcinku, bo to, no mówię, to taka reklama był tak jeszcze właśnie. A Fictional Story jest tylko musiał być e, reset, bo Kondziu się uparł, że chce od nowa ten serwer zrobić, bo chyba jakieś błędy były. Bodajże, zresztą nie znam powodu. On się wypowie, jeśli ktoś po prostu będzie miał pytanie dlaczego, to się pytajcie jego, nie mnie. Ja usłyszałem od kogoś, że były jakieś błędy, jakieś bugi, więc wiecie. To by było chyba na tyle w dzisiejszym odcineczku. Gorąco Was zapraszam. Link w opisie. Jeśli filmik się spodobał, łapka w górę, subskrypcja, bo to motywuje do dalszej pracy i oczywiście muszę kupić sobie nowe mikro, um, bo mnie chujowo słychać. Przepraszam, że ogólnie przez to pierdolone mikro ranię wasze uszy, wasze bębenki, ale przyrzekam, że będę miał nowe, więc dajcie mi żyć. <laughs> A ja wam. No, to by było na tyle. Trzymajcie się. Strzała.